Siema, dziś pokażę Ci, jak zrobiłem grafiki do własnego zestawu lego.
O, Neft też tu jest!
Mój brat złożył swój własny zestaw lego z lego Ninjago z szesnastego sezonu, taki nowy sezon, który jakby teraz niedawno wyszedł. Ja stwierdziłem, że zrobię do niego jakby grafikę tylną i przednią i dzięki temu będzie to wyglądało, jakby to był prawdziwy zestaw lego. Dzisiaj właśnie dlatego chcę podzielić się z tobą, drogi widzu, jak to zrobić, przedstawić ci moje pomysły. No i co? Zaczynamy! Film podzielimy na dwie części. W pierwszej pokażę ci, jak zrobić przednią grafikę i w drugiej pokażę ci, jak zrobić tylnią grafikę. Więc co, zaczynamy. Będę podczas tego y, komentował jakby, co właśnie robię, co dodaję. Będą takie wstawki, więc mam nadzieję, że się spodoba. Więc zaczynamy. Y, jak widzicie ju- już tutaj w prawym górnym rogu są takie elementy, w którym są w każdych zestawach z lego. Czyli na przykład to osiem plus, te w sensie, no w sensie nazwa zestawu i ten numer zestawu, które są w prawym rogu. To jest w każdym zestawie. Starałem się znaleźć odpowiednią czcionkę, taka jest w, jak w, jaka jest w normalnych zestawach lego. Mam nadzieję, że mi się udało to dobrze odwzorować w miarę. W prawym górnym jest wycięty Lloyd wokół, z jakimiś tam smokami, no jakie, jakie smoki. I to jest wycięte po prostu ze zestawu, tam trochę pozmieniane, nie? Tego nie widzicie, bo to zrobiłem jeszcze przed w ogóle rozpoczęciem nagrywania. Tak samo po lewej stronie widzimy tutaj napis Ninjago i ten cały pasek. On też jest wzięty z innego zestawu. Po prostu już tu wrzucone, bo to jest dosyć proste, nie, nie pokazywałem tego. Przykład te auto musi pasować dokładnie do scenerii. Starałem się poprzez krzywę, ekspozycję, w prawym dolnym rogu wybieracie, tam musicie dos- możecie dostosować do tła, też zmienić trochę kolor, na taki, żeby bardziej pasował. Tak samo starałem się znaleźć dobre tło, żeby pasowało do jakby stylu pustynnego, bo akcja ogólnie te, tego zestawu działa się na pustyni w serialu. Ona trochę będzie zmieniona, dokładnie potem jeszcze dodam, żeby była taka bardziej kreskówkowa, taki filtr nadam. I ogólnie całego tyłu pod koniec nie będzie w ogóle widać, bo będzie zasłonięty światełkami, jakimś miastem, tam wyspą w tle i tak dalej. Ogólnie na samochód dodałem cienie różne, dodałem cień na niego, dodałem cień pod nim, na piasek, który rzuca. Myślę, że wygląda to w miarę okej. Tak samo zaraz tutaj będziemy dodawać y, już figurki. Je też trzeba dokładnie dostosować, dodać światło. Pojazd i figurki to po prostu są zrobione zdjęcia przeze mnie i przez brata. Po prostu używamy, używaliśmy lampy, także światła z pokoju i może nie są one najwyższej jakości, one są po prostu robione telefonem, więc jak chcecie, każdy z was może zrobić takie zdjęcia i sobie zrobić własny zestaw, jak ma umiejętności też yy, graficzne w sensie do Photoshopa, na przykład, bo robię to właśnie w Photoshopie, nie wiem czy mówiłem.
Te smugi, które robiłem przy figurkach, bo one są świetne. Po prostu używasz, rysuje się po prostu takie kreski, wiecie, normalne, pędzlem zwykłym, bez, bez tabletu graficznego po prostu. I klikacie, wchodzicie w filtr, tam w rozmycie, poruszenie i macie bardzo fajny efekt, jakby ta figurka się ruszała, tak samo jak ten pojazd się porusza, wygląda, jakby on był w ruchu. Najważniejsze ogólnie w tej pracy są światła i cienie, bo naprawdę one robią robotę, bez tego to no daleko nie zajdziecie, będzie to źle wyglądać, a to po prostu nadaje całego smaczku jakby takiego tej grafice.
When does this happen in the movie?
Now. You're looking at now, sir. Everything that happens now is happening now.
What happened to then?
Past that.
When?
Just now. We're at now now.
Go back to then.
When?
Now.
Now?
Now.
I can't.
Why?
We missed it.
When?
Just now.
Kryształy oczywiście muszą się jak najbardziej świecić, musi być duży blask, żeby naprawdę wyglądało to dobrze, dobrze. Musi być dużo cienia, bo w tych nowych zestawach z Ninjago, jak widzicie, naprawdę jest odpyty tych świateł i to wygląda kozacko dlatego, więc to jest bardzo ważne. Także w prawym dolnym rogu są figurki, one są też trochę dostosowane do tła, tam pobawiłem się kolorami i światłami, żeby wyglądało to adekwatnie. Także dodałem tutaj, jak widzicie, yy, przy piasku kraka, znaczy to się krak nazywa, jak to się nazywa? Wyrwę, jakby wyrwę taką widzicie pod kołami tego. I ona jest naprawdę fajna, ona jest w tych wielu zestawach właśnie w tych nowych z szesnastego sezonu. Fajnie wygląda, dodałem tam trochę cień wewnętrzny, dzięki temu wygląda, jakby była realistyczna, że tam jakby coś jest w środku, nie jest tylko zwykły taki płaski rysunek, tylko ona jest dobrze dostosowana i także wygląda, jakby była trzy D, jakby wklęsła, nie?
No i ogólnie tak to wygląda. Pod koniec oczywiście nie obejdzie się bez filtr kamerą, taki filtr, który poprawiał wszystko od razu. Jakby jaskrawość tutaj macie, yy, nasycenie, teksturę, przejrzystość, wszystko. Naprawdę tym trzeba się dobrze pobawić i ekspozycję tak, bo naprawdę to robi robotę, mega dobrą robotę i dzięki temu w ogóle ten zestaw wygląda tak bardziej wow. Więc okej, teraz przechodzimy do drugiej części filmu, czyli do filmu, w której pokazuję wam, jak zrobić tył pudełka. I tutaj nie ma dużej filozofii, tak szczerze, bo po prostu kopiujemy głównie elementy z poprzedniego yy, obrazka, czyli z przedniej części. Generalnie można użyć innych figurek właśnie, które są trochę inne, w innych pozach, żeby było trochę inaczej, nie różnorodne bardziej, coś w tym stylu. Napisy i znaczek lego przekopiowujemy. Dodatkowo po rogach dodajemy tutaj kraki właśnie takie. Yy, one po prostu, no przekopiowuję generalnie tak jak jest w normalnych zestawach lego, nie? O to chodzi. Tak samo te kryształy, yy, je wyciąłem w ogóle z tych, z innych zestawów i wkleiłem je, dodałem blask wewnętrzny, zewnętrzny i wyglądają bardzo dobrze. Tak samo dodajemy światełka, ale ich tutaj mniej, bo z tyłu jest mniej światełek jak w tych innych zestawach lego, nie? No i co? Ogólnie to jest proste, takie same podobne sekwencje, tylko tutaj tak samo krak na podłodze, dużo tego. I ogólnie wygląda to podobnie, więc ja już się chyba zamknę i oglądajcie. I a, jeszcze teksturę. Za tekstura jest po prostu wzięta z jakiejś paczki, tak? No, róż, z różnych paczek możecie brać tekstury, nie? Tu jest taka właśnie, takie podobna jak w zestawach i myślę, że ona jest, wygląda bardzo dobrze.
No i dobrze, dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Jeśli się spodobał, łapeczka, subskrypcja, tak właśnie wyglądają grafiki, bardzo ładnie, według mnie są genialne. Jeśli chcecie więcej tego typu poradników, piszcie, oczywiście. No a ja już się zamykam i <laughs> dzięki za obejrzenie tego filmu. Siemaneczko.